Jeszcze tylko kilka chwil i będzie można zapomnieć o całym świecie. Lada moment, zaczynamy dzisiejsze spotkanie. Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. A mecz dziś dla Państwa mają przyjemność komentować Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Stawka jest wysoka, dlatego myślę, że obie drużyny dadzą z siebie wszystko.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
I teraz przed nami jedenastka gospodarzy. A oto skład, w którym zacznie mecz Widzew Łódź. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. O, teraz wyszło to podanie. Idealnie na dobieg. Nadal coś z tego może być. Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie.
Naprawdę wyborna interwencja, Tomku. Tu przecież praktycznie musiał być gol, a tymczasem dalej remis.
Zobaczmy teraz, jak sobie poradzi formacja ofensywna. Nic z tego, spokojnie broni bramkarz. Strata, muszą uważać. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Ojojoj, tak spudłować to jest sztuka.
Piłka poleciała daleko od bramki, a golkiperowi nawet ciśnienie nie wzrosło. Kiepski strzał.
Rozwija się akcja, bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. Najprościej teraz jak się da, byle dalej.
Czy to będzie dobry strzał? Pewna interwencja, łatwy strzał.
Nie wiem, co się dzieje. Obu drużynom czegoś dziś brakuje. Mają ogromne problemy z przedostaniem się pod bramkę rywala i oddaniem strzału. Oby nam się ten mecz rozkręcił.
Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
Dobrze wybija, zmarnowany rzut rożny. Jest szansa na prowadzenie, trzeba tylko wykorzystać ten stały fragment gry. Ze skrzydła w szesnastkę. Nic nie będzie z dośrodkowania, pewnie wyjaśniają sytuację. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Piłka znów w grze. Przed nami kolejne 3 kwadranse świetnego futbolu. Zobaczymy, czy któraś z drużyn zdoła sięgnąć po prowadzenie i je utrzymać. Udane wejście w przeciwnika. Piłka wybita, będzie wznowienie z autu. Podarowana teraz piłka. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Teraz chyba będzie gol! Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Strzał! Słupek! Piłka w grze!
Dobrze to uderzył i naprawdę niewiele zabrakło, żeby dał drużynie prowadzenie. Parę centymetrów różnicy i zamiast w obramowanie trafiłby do siatki.
Odrobinę więcej szczęścia byłaby bramka, ale nie tym razem. Teraz muszą zawalczyć o piłkę i spróbować zbudować kolejną akcję. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. No i nic z tego. Atak przerwany po stracie, muszą więc teraz wrócić.
Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową, to nie mogło wpaść.
Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany. Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Centra, czy ją wykorzysta Cholewiak? Co za interwencja! Odbita piłka, nie ma bramki. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Piłka z wolnego, posłana w szesnastkę. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Sędzia za ten faul dyktuje rzut wolny. I rzut wolny, ale przynajmniej nie ma kartki. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja.
Tak, proszę Państwa, mamy gola! Kto wie, czy nie da wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca? No i teraz widzimy raz jeszcze tę bramkę, ależ świetna ta centra, ale i wykończenie bardzo dobre, trzeba podkreślić.
Prowadzą zatem 1-0. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Ależ go ograł teraz. Ależ to było wejście. Tu mogła być bramka. Koniec spotkania.